Cześć, witajcie moi mili widzowie w kolejnym odcinku reakcji. Yy, Jest dziś ze mną...
Pan Konor, zmieniłem tak imię.
Ja pierdolę. Po prostu super. W połowie serii, znaczy nie nawet w połowie, w mniejszości serii z Kapitana Ameryki zmieniasz scenę Connora. Ja pier... Jaki ty jesteś debilem.
Dobra.
E, to zaczynamy nową piosenkę.
No kuźwa jaką...
Nową, po prostu nową na tym nagraniu. It's time to die. Kuźwa nam się chce śmiać, więc puszczam to szybciej. Dobra.
On jest debilem.
Fajne. Czy ty? <laughs> O, Springtrap.
Springtrap tańczy.
Cześć.
Albo papa.
Nothing happened.
Nie śpiewaj, bo, bo widzowie będą płakać. Bo nie umiesz śpiewać.
To ty spróbuj.
<laughs> Nie, właśnie.
<laughs> Jak to ty nie umiesz śpiewać?
Właśnie.
Left to scream fałszu.
Widzowie, patrzcie!
Bo ci przypierdolę.
No widzicie, jaki on jest chory.
Me, can you see the my eyes?
Bał się nagrywać, bo do niego przyszłam.
To jakby się kiedy do niego przyszli, to nie wstrzymali się by dwie minuty.
Zamknij się!
Nie, nie. Your face tree down and you will see.
Te linie papają.
Night five. Five Nights at Freddy's three.
Nie ruszaj takim krzesłem.
Nie chcesz śpiewać?
Nie.
Bo się boi.
Bomba debila.
For you now.
Krucjata asasinów.
Cicho bądź. I tak prawie się nikt nie słyszał.
Gdzieś tam.
Słyszałem.
Dobra, jest motherfucker.
Ej, poczekaj, gadajmy jak na początku, bo to się chyba dobrze przyjmie.
No.
Y, nic nie słyszeliście?
No właśnie.
Dobra, odmówiliśmy coś. Nie, odmówiliśmy, czy nie?
Odmówiliśmy modlitwę.
Tylko kiedy?
Tarcza!
Co ty gadasz?
No pozdrowienia dla Jor Roja!
Jakiego Jora?
Roja Rojewskiego.
Agent Rojewski.
Psychola e, na pierwszym miejscu.
O, ja, jak on to zobaczy, to cię zniszczy.
No no, a kto jest gorszym psycholem?
Karolek. O kurwa.
Ty! O kurde. Nie słyszałeś tego, Karolek, nie!
Eee.
Nie wysyłajcie widzowie, bo was zabijemy.
Mogłem... Mogłem wyłączyć...
A teraz Golden Freddy.
Czekaj. A nie, to chyba też Springtrap.
Nie, Golden Freddy mówi jej sam debilu.
Wyłączyłem wtedy, kiedy mówię debilu. Chyba. Dziś spróbuję to fajnie zmontować i zrobić faile. Spróbuję.
Ale w ogóle to fap fap.
A w ogóle to się zamknij.
Oj, zaraz będzie... No walcz się z tym mikrofonem.
Nie. Chodź tu.
Czekaj.
Ju, em.
Masz przesrane.
O, pamiętasz?
<laughs> Kacper, masz przesrane.
To zobaczymy, yy, zobaczymy, kto będzie miał przesrane.
Zubrajz.
Nie, bo Springtrap. Dobra, gadamy jak popierdoleńcy, gadajmy normalnie. Dobra, on się może zamknąć, a my gadamy jak na początku. Dobra. <clears throat> Widzowie, mówcie co chcecie. Czy chcecie dalej reakcję, czy nie chcecie? W komentarzach mi piszcie pod tym filmem, czy chcecie...
I czy chcecie vloga z nami?
No. Czy... Pan yy, Conor Ameryka...
Tak, jestem pan Konor z Ameryki.
To są zmiennika. No, zmień nick na yy, ko, yy, pan Conor, yy, Kapitan Ameryka.
Jestem asasynem z... Jestem asasynem y, z... Nie czepię się!
O, jak nie mówiłem, jak nie mówiłem, e, znaczy jak mówiłem, kuźwa, e, jak mówiłem, kuźwa, e, to e, niedługo powinna być seria Red Dead Redemption, więc szykujcie się, a my przechodzimy od razu do następnego nagrania.
Muzyczka się skończyła. Czemu w
Jesteśmy z powrotem.
krótkim cięciu i... Nie powiemy wam, co będzie.
I teraz się będzie straszne.
Na końcu y, się obsracie.
Teraz będzie... Mm, no tak jak my. <laughs>
Na początku oczywiście.
Ja już się boję. A ty?
On już się posrał.
No, kuźwa. Ej, naprawdę, gdzie tu jest kibelek? Chociaż jestem u siebie.
Idziesz na twój dom!
Ale nie wiem.
W ogóle będzie tu Foxy. Tak zdradzę wam.
Ja się trochę...
Bo...
Ja się boję w to grać, wiesz?
To też strzelbę na kulki.
A ja właśnie zalajkowałem, dobra, oglądam dalej, ale mam...
No Foxy!
Dobra. Dobra. O nie, o nie, Freddy. <laughs> O, proszę, help me. A, A nie, nie było straszne.
Jaki debil.
<laughs>
Dobra, no i jeszcze tam parę rzeczy damy.
I, i powiedz coś o kotkach.
No kotki są zajebiste. Ej, ej, powiedz to, co w szkole powiedziałeś, papugi są coś tam, coś tam.
A, y, poczekaj, jak mieliśmy napisać rym, no to ja miałem epicki. Y, y, papugi są fajne, bo są kałużami, a ja zaraz komuś przywalę młotkami.
Czemu tam jest, czemu tam jest jumpscare Foxy'ego?
O kurwa.
Dawaj!
Poczekaj, dobra, bo jest krótki materiał, to to zobaczymy.
No właśnie.
Ja tego jeszcze nie oglądałem. Proszę, oto dowód. Aha. Marion! <laughs> Ja się... Ale ona wyglądała jak ten. Nie... Nie strzelaj. I co to? Springtrap! What the fuck? Co on robi w czwórce?
No właśnie.
Nie rozumiem.
On tańczy kongę.
Ze zbioro... O kur... O kurwa. O kurde.
What the? Zaraz będzie jumpscare.
Kuźwa. Kuźwa.
Kuźwa!
A nie, to nie jest straszne. Co nie?
Wow, czemu on ma taki język?
Baby Springtrap, jakiś łódki!
Jakie słodziuteczki! To jest najsłodszy Springtrap na świecie!
To jest... No, ale to też jest... Ej, a to nie przypomina Plushtrapa?
A no. No.
To jest Baby Plushtrap.
No. Dzisiaj to może trochę posiedzimy na YouTubie.
Więc poczekajcie, zaraz będzie następne wideo.
Surprise!
Jesteśmy po znowu krótkim cięciu. Jest... No nie ładuj broni, bo jeszcze kogoś zabijesz. Baby Springtrap.
Najsłodszy...
Teraz ty gadaj, bo ci nie...
Najsłodszy animatronik na świecie.
Oprócz y, y, kogoś.
What? Czemu to jest mapa z telefonu?
Na pewno Sefa? Ej, czemu on ma ale wielką pukawkę?
Czemu on ma A W P?
Poczekaj, za duże.
Wiecie czemu A W P, bo ale wielka... A, bo... E, ale... Ale... A, bo... E, e, kuźwa, nie wiem, jak się nazywa.
Albo y, anarchia.
Nie. What? Pyrka!
Czy Chica?
No, nie Chica. Bo Pyrka to Chica. Scout to Foxy.
Odstrzelił jej pizzę.
Bo Scout to Foxy, żołnierz to...
Revenge. E, nie, chyba nikt. Nikt. Chyba nikt.
Nie, ale wiem, że Scout to Foxy. Bo on szybko biegnie Foxy w grze, a Scout też. <gasps> Żołnierz! Żołnierz to Freddy? Nie!
Nie, Freddy to gruby.
Da, gruby, a szpieg...
Boli!
Bonnie? A szpieg to Golden Freddy, bo on jest taki tajemniczy. Golden Freddy tak samo jest tajemniczy.
Spaj.
No.
Chociaż wiem, jak wygląda bez maski. To kto pilotuje jego samolot?
What the fuck? Nie wiem, on napierdala z R P G.
I kto pilotuje jego samolot?
I kto pilotuje się... Nie wiem, co ja pieprzę. Masełko! Masełko! Masełko leci z nieba.
Nie strzelaj, kurwa!
No trafiłem! Leciał! What?
Eee, the end.
Mowa ciki. Daj to, dobra, zaraz widzimy się po cięciu.
Nie, to już koniec. To papa.
Nie no, to tak.
Papa.